Cześć kochani, dzisiaj kolejna propozycja halloweenowa. Na moim kanale możecie już jakiś zobaczyć. Zrobiłem też dla Was specjalną playlistę. Dziś tutaj jeszcze się pokażę ostatni filmik, który zrobiliśmy razem z Grabari. Także zapraszam do oglądania. Jeszcze raz przypominam, że jest również filmik o bezpiecznym Halloween. Bardzo ważny odcinek, też go Wam tutaj podlinkuję. Jeszcze pewnie się nie domyłem po ostatnim make-upie, ponieważ dzisiaj od rana byłem w studio mm, nagraniowym, dokładnie w programie Twoja twarz brzmi znajomo, więc niedługo zobaczycie efekty. Na pewno Wam dam również znać na stories. Ale dzisiaj charakteryzacja, czyli w sumie już przedostatnia propozycja na Halloween. Niektórzy z Was może widzieli serial Marianne na Netflixie i to właśnie po obejrzeniu tego serialu stwierdziłem, że w sumie dlaczego nie? Jest to, myślę, dość prosta charakteryzacja i polega ona tutaj tylko i wyłącznie na malowaniu, na blendowaniu, więc nie będzie żadnego lateksu, nie będzie nic doklejanego. Jedyną rzeczą, którą tak naprawdę zakleję, to będą brwi. I żeby nie przedłużać, soczewki mam już założone, link znajdziecie na dole w opisie. Nie wiem, czy one, czy widać, ale one są takie pomarańczowo-żółtawe z ciemną obwódką. Zacznę od oczyszczenia brwi. Powiem Wam, że po tym tygodniu i jeszcze po poprzednim moja twarz jest totalnie wykończona. Ale ratuję się jak mogę, czyli oczywiście pielęgnacja, maseczki. Zaraz się pozakrywam. No tak, na początek oczyszczam brwi. Z tego względu, że jeśli chcecie, żeby one naprawdę dobrze się przy-, przykleiły i trzymały, waszą mimikę również, żeby wytrzymały waszą mimikę. Jeżeli będę dzisiaj bredzić, to naprawdę bardzo was przepraszam. I pokażę wam ponownie sposób na klej szkolny, bo kilka razy wam w sumie pokazywałem klej szkolny, pokazywałem już wam też prozaj, czyli coś mocniejszego, że już takiego hardkorowego, że na pewno wam nic nie zerwie. A wracając do samego serialu, powiem wam szczerze, że no, wyświetlił mi się na stronie głównej i tak na początku mówię, a nie wiem dlaczego nie doczytałem w ogóle, że to jest francuski serial. I w pewnym momencie Jaga mówi, a oglądałeś ten serial, bo właśnie y, ogląd- zacząłem go oglądać z Dodą i, i jest super. Ja mówię, no okej, <laughs> dlaczego nie, spróbuję.
I powiem Wam szczerze, że naprawdę obejrzałem go nawet w miarę szybko. Często jest w sumie tak, że ja oglądam serial robiąc coś, czyli spoglądam i słucham. Niestety czas też nie pozwala na to, żeby wszystko obejrzeć. Tak jak widzieliście, to co zawsze Wam powtarzam, żeby brew się dobrze trzymała skóry. Na początek, i w sumie to tylko przy kleju szkolnym jesteście w stanie zrobić, jest nałożony podwłos z włosem i tak naprawdę teraz na spokojnie będę to wyczesywał. Jeżeli użyjecie jakiegoś mocniejszego kleju, no to niestety trzeba szybciej pracować. A tutaj proszę bardzo, lecimy. Dzisiaj w sumie sobie już raz brwi zaklejałem, ale nie całe. Zaklejałem tylko, tak gdzieś, no w sumie tylko, trzy trzecie sobie zakryłem, ale tylko. Za-, zakryłem sobie chyba trzy, tak trzy trzecie, trzy trzecie, co ja bredzę? No widzicie, ja bredzę. <laughs> Trzy czwarte brwi. Teraz będzie peron dziewięć i trzy czwarte. E, trzy czwarte brwi z tego względu, żeby, e, zrobić sobie, zrobić sobie większe oko, bo gdy zaklejam całą brew, a ja mam dosyć je wysoko, to później mam problem, żeby w ogóle tę brew zacząć, czyli pamiętam swój pierwszy make-up, to wyglądało, jakbym miał tak jakby trzy brwi, bo były po prostu te sztuczne namalowane za wysoko. Dlatego zostawiam początek i to jest mój właśnie początek tej brwi i ja później sobie tak tutaj wjeżdżam, wyjeżdżam i pach. A dzisiaj zakrywam już ją całkowicie. Zobaczcie, jak klej szkolny fajnie przykleja wszystko. Dlaczego wyciągam tak do góry? To już też nieraz wspominałem, ale wspomnę jeszcze raz. Lepiej będą się te włoski trzymały. Jeśli macie bardzo gęste brwi, albo po prostu niesforne włoski, to gdy już macie to wszystko, że tak powiem, wyczesane, można nałożyć jeszcze drugą warstwę, tylko też jest ją warto nakładać w ten sposób, tak jak już ułożyliśmy włoski, czyli i do góry, i do góry. Już syfu narobiłem. Teraz należy to przykryć pudrem, czyli puder najlepiej transparentny i puszek, nie pędzel, nie gąbka, tylko puszek. W ten sposób. Wtedy również przy nacisku jeszcze te włoski, które gdzieś tam mają zamiar odfrunąć, wciskamy w czachę. Właśnie, nie powiedziałem Wam w sumie, że przy tego typu charakteryzacjach warto jednak zabezpieczyć swoją bluzkę, kostium, e, jaką, jakąś pelerynką. Ja akurat mam takie bluzki, które <laughs> są styrane, styrane życiem i zostawiam je właśnie do tego typu charakteryzacji. Rozcinam dekolt na większy, żeby później łatwo było zdjąć przez głowę, bo to też o tym trzeba pomyśleć. Jakąś kolejność sobie nadać. Brwi są zablokowane, jest więcej przestrzeni. Czas na etap drugi, czyli narzucenie koloru bazowego. Jeśli chodzi o podkład, często mamy problem z dobraniem bardzo jasnego podkładu i dobrze kryjącego. Ja tutaj mam przed sobą Dermacol i chyba on będzie jako baza moja.
Z numer dwieście osiem. Jak go ostatnio sprawdziłem, no to rzeczywiście jest, jest jasny i to nie jest jeszcze najjaśniejszy. I taki odcień jako baza mi w zupełności wystarczy. Powiem Wam, że to już mam mm, kolejne tubki Dermacolu i bardzo lubię ten podkład. Gdybym chciał, żeby naprawdę wyrównał ładnie kolor też na brwiach, to dobrze by było położyć czerwony pigment. Dzisiaj tego nie robię, bo to oczodoły w sumie całe będą takie, no mają być creepy. No widzicie, pozostaje taka szarość, ale tym się nie przejmuję. Tak jak Wam często wspominam, używam suchej gąbeczki. Jeśli macie zablokowane brwi na klej szkolny, to wchodzi w grę w ogóle tylko sucha gąbka, żeby Wam się nie zepsuły. Powiem Wam, że goliłem się rano i już mnie tu wszystko swędzi. Już czuję, jak się przebiera, przebija przez skórę. Patrz, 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 patrz. Słychać? No, obsypać mąką i mamy charakteryzację. Yy, córka młynarza. Dlaczego nie nałożyłem na przykład na całą twarz białej farby? Czasami bywa tak, że niestety, ale ta biała farba nie wygląda na równomiernie rozłożoną, bo czasami po prostu nasza skóra przyjmuje tak, a nie inaczej. Dlatego ja za pomocą białej farby zrobię teraz, rozjaśnię w sumie centralną część jeszcze bardziej. I mam tutaj farbę z Kryolanu Clown White. Ją naniosę sobie czystym pędzelkiem na czoło. Już kilka razy sprawdziłem Dermacol, jak się zachowuje w ogóle z, tą, z tymi farbami i jest naprawdę ok. A, tak tutaj zerkam też na jakiś kadr i na plakat w sumie. Było kilka takich momentów, gdzie ta postać pojawiała się z takimi wielkimi białymi oczami, takimi wręcz jakby te gałki wyszły na zewnątrz. Podejrzewam, że gdyby to, te ujęcia trwały dłużej, to wyglądałoby tak za bardzo groteskowo, komicznie, niż strasznie. I tak też się zastanowiłem, czy to nie było zaczerpnięte trochę od Momo. I tak później mówię, kurczę, zrobię taką charakteryzację. Wszyscy mówili, o jakaś, już nie użyję tutaj brzydkiego słowa, jakaś taka no, Momo, taka po przejściach. A ja mówię, a ja Momo nie robiłem rok temu, jak wszyscy robili. Mówię, to w tym roku będzie chociaż Marianne. Biała farba się super tutaj komponuje z tym podkładem. Zostawiam białą farbę w spokoju. I teraz można by było w tym momencie wszystko przypudrować i bawić się konturingiem, czyli przyciemniać. Weźmiemy mój ulubiony krążek farb, gdzie właśnie biały już został totalnie wyczerpany, ale są jeszcze brązy. I będę używał tylko tego ciemnego brązu.
Zobaczcie, chłodny brąz wymieszany z podkładem wygląda jak szary. No tutaj trzeba jakoś zmienić to ryło. O, pojechałem. Puder transparentny, ponownie ten sam, który używałem do brwi. A czuję, że żyję. Ja to myślę, że już mi więcej nie trzeba, już mogę iść straszyć. I proszę bardzo, zdejmuję. O. O, już dawno nie miałem takiej szarej twarzy. Do konturowania użyję cieni. Tak, cieni. Mam tutaj taką paletę z Kryolanu. E, tak jak widzicie, już jest bardzo mocno eksploatowana. Ja będę tutaj wykorzystywał tak naprawdę wszystkie szarości, brązy, czerń do tego, żeby wykonturować twarz. W zależności, czy zakładacie perukę, czy zostajecie ze swoimi włosami, to tutaj warto jest też przemyśleć to, bo widzicie, że ja marzę w sumie po włosach, ponieważ założę perukę. Dlatego nie przeszkadza mi to, że te włosy są upaciane w tym wszystkim. Co z tym nosem? No tak patrzę na to zdjęcie, no to <laughs> tutaj przyciemniam i to on będzie węższy. Od razu nada się też głębi przy oku. Tak naprawdę mm, ja Wam pokazuję dzisiaj tylko techniki, ponieważ mm, zainspirowałem się akurat serialem, ale możecie to wykorzystać przy innych stworkach. <laughs> A w ogóle jeśli oglądaliście ten serial, macie swoje zdanie na jego temat, to piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Może ktoś podrzuci jakieś inne inspiracje, jakie charakteryzacje, stylizacje by można było z jakiego serialu wykonać. Ale ona leżała w ziemi, więc worek miała na głowie. Ja też sobie zrobiłem, tak jak widzieliście. Teraz chyba możemy przejść już do czarnej farby. Na tym etapie dobrze jest przede wszystkim ruchomą powiekę już yy, przykryć właśnie cieniem.
Tak jak widzicie, to nie jest jakaś strasznie trudna charakteryzacja. To, co zostaje na pędzelku, zobaczcie, jeszcze takie robię przydymienia, tylko żeby wam smoky eye takie nie wyszło na połowę czoła. Będę robił jeszcze takie plamki i można zrobić je na dwa sposoby. Albo farbą tłustą i gąbeczką, która ma większe oczka, lub jest też fajny sposób, żeby po prostu zrobić coś takiego maskarą. Przy okazji wytuszuję rzęsy, żeby one się tu gdzieś nie wybijały. Teraz zrobię coś, czego zazwyczaj maskarą się nie robi i się bardzo tego unika. <laughs> Jak robię make-up, to też, czyli po prostu pac i pac i pac i proszę bardzo. I szczoteczka już sobie zostawia ciekawe wzorki. Dzięki temu również raz, że mamy ciekawy właśnie wzór. Dwa, tutaj na przykład zakrywam jeszcze bardziej brew. Nie polecam przeciągać szczoteczką po skórze, ponieważ wam wtedy wyjdą raczej takie smugi niż właśnie plamki. To jeżeli chcecie już takie mieć naprawdę konturowanie ultra czarne, ale też yy, tylko w pewnych miejscach, to dobrze jest mieć eyeliner, którym lubicie się posługiwać, i jakiś mniejszy pędzelek, żeby to rozetrzeć. Czas na usta. Jedną stronę już zrobiłem. I teraz tak. Bierzemy właśnie eyeliner. No najlepiej w pisaku. Zaciskam usta i przesuwam tak, jak mój naturalny uśmiech idzie. Czyli delikatnie do góry. Usta potraktuję cieniem fioletowym. Tak naprawdę zrobię sobie całą szyję i na tej samej zasadzie w sumie zrobię ręce. Krążek, również farb tłustych, gdzie tutaj po wymieszaniu praktycznie wszystkich tych kolorów wyjdzie odpowiednia szarość. I to już przypudruję w tym momencie. A jeśli chodzi o właśnie tutaj jeszcze tę część, ponownie czarna farba, czarny cień.
Więc założę sobie kostium, założę sobie perukę i do Was wracam. Jeszcze sobie zrobię ręce, tak jak mówiłem. I tak, na dobrą sprawę charakteryzacja jest skończona. Możecie oczywiście spsikać ją jakimś fikserem, żeby dłużej wytrzymała. Mam tutaj również lakiery do zębów. Tylko musicie pamiętać, że te lakiery schodzą przy piciu alkoholu. Pierwszy etap to wysuszenie zębów. A drugi? Słuchajcie, jeżeli chcecie właśnie posiwić szybko perukę albo przybrudzić się jakimś kurzem czy coś, o matko, tej ręki nie mogę pokazywać, tę umalowałem, to wystarczy wam talk. Najzwyklejszy talk z apteki. Na pewno śmiesznie to teraz brzmi, gdy patrzycie na mnie i wam mówię jeszcze o aptece, bo by mi się szpital w sumie przydał. Mm, no i tu można zrobić imitację łupieżu. Proszę, nawet, nawet się sypie, jak puknę. Także na włosach fajnie to osiada, na ubraniu też, no i talk jest spiralny, więc mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, bo ja się bawiłem świetnie. Make-up też jest po to i charakteryzacja, żeby się właśnie bawić. Jeszcze tak tylko może wspomnę, jeśli chodzi o ubiór, to jest y, koszula, którą kiedyś mi uszyła koleżanka. Stwierdziłem, że y, będzie bardzo gustownie pasowała z tymi rękawkami, z tym żabocikiem. Peruka to jest taka, która i tak miała iść do prania i do renowacji, bo ją dostałem, także nie było, nie było mi jej szkoda właśnie tym talkiem posypać, ale tak jak mówię, to wszystko się wypierze. Zobaczycie ją niedługo pewnie w nowej odsłonie. Mam tutaj jeszcze buteleczkę krwi, y, która przyda mi się do czołówki, gdy będę nagrywał, więc na pewno Wam ją, yy, więc zobaczycie, jak ona też wygląda. Jest to krew spożywcza w takich małych fiolkach. Mówiłem Wam właśnie w filmiku Bezpieczny Halloween, że yy, marki wy-, wypuszczają takie mniejsze pojemności właśnie do użytku na kilka razy. To jest bardzo fajne. Jest tutaj ze mną jeszcze jeden przedmiot, który też by, był, w sumie już widzieliście w czołówce, czyli właśnie to zawiniątko ze skóry, oczywiście ze sztu-, tutaj sztucznej skóry mm, i z włosów. W środku jest sztuczny ząb oczywiście. Piszcie komentarze, udostępniajcie zdjęcia, wchodźcie na Instagrama, wszystko, bo jak nie, to was opętam. Do zobaczenia, do kolejnego wideo i pamiętajcie, bezpiecznie w Halloween. I nie tylko w Halloween. Fucking shit, co jest z tą szyją? Ja nie wiem. E, maluję już ją któryś raz. Mm, mi się robią takie st-, pręgi. Kto to widział? Muszę sobie włożyć równo oczy. Zajebiście, nic już nie widzę. Chyba mnie pokręciło z tymi oczami. Oh! Hello!
O!